Witam Państwa serdecznie. Chciałem dzisiaj powiedzieć o książce, która ciągle jest w naszym magazynie, która jest źródłem niezwykłych zupełnie inspiracji dla mnie i dla czytelników, bo odbieram takie głosy. <clears throat> Książka wydana niemałym nakładem pracy i też pieniędzy w homeopatycznym <laughs> nakładzie. Dziwię się, że ciągle jeszcze ją mamy. Proszę Państwa, Zeszyty do historii Narodowych Sił Zbrojnych. Proszę Państwa, jakież refleksje mamy po lekturze tego tekstu? No, zasmucające, dlatego że wskazuje ta treść na całkowicie beznadziejną, żeby nie powiedzieć absurdalną sytuację ugrupowań konspiracyjnych działających w Polsce w czasie okupacji niemieckiej i okupacji sowieckiej. To jest coś zasmucającego bardzo. Szczególnie to jest poruszające, kiedy czytamy fragmenty dotyczące organizacji, które <laughs> można by dzisiaj powiedzieć outsourcingowych, które proponowały usługi takim strukturom jak Armia Krajowa, olbrzymim przecież, finansowanym przez Londyn, czy Narodowe Siły Zbrojne w zakresie kontrwywiadu i wywiadu oraz dostarczania informacji. Tutaj, proszę Państwa, jest omówiona organizacja Toma. Tak jak to napisałem w jednym z tekstów, jest to coś absolutnie kuriozalnego. Jest też notka w wiki poświęcona tej organizacji Toma i tam wymowa tej notki jest zupełnie inna niż to, co mamy tutaj. To znaczy, przez tą notkę historycy PRL-u, historycy III Rzeczpospolitej próbują wmówić ludziom związanym z obozem narodowym, że w końcowej fazie wojny wysługiwali się oni Niemcom, a dowodem na to ma być organizacja Toma. Autor tych wspomnień dotyczących tej organizacji chyba nawet nie wiedział, że Jerzy Tom nie nazywał się Jerzy Tom, tylko Hubert Jura. Tak przynajmniej podaje Wiki. Nie wiedział, że nie pochodzi on z Pomorza, ale z Lipinek Łużyckich. Proszę Państwa, Lipinki Łużyckie to jest powiat żarski. Obok jest Nowogród Bobrzański i dzisiejsze Zasieki, dawniej Forst, gdzie znajdowały się olbrzymie fabryki zbrojeniowe i do dzisiaj te fabryki są. Ruiny po nich. Można to chyba zwiedzać nawet, trzeba być bardzo ostrożnym, ale miejscowi po tym chodzą. W Nowogrodzie Bobrzańskim IG Farben, tam w tym Forście to już nie pamiętam co, ale pewnie coś jeszcze gorszego niż IG Farben. To są całe ukryte w lesie miasta z rampami kolejowymi. No i te Lipinki Łużyckie jako wioseczka położona niedaleko Żar i W tej wioseczce urodził się człowiek, który podawał się za Jerzego Toma, w rzeczywistości nazywał się Hubert Jura, a Wikipedia informuje nas, że ojciec tego pana był Polakiem i kierownikiem poczty w Lipinkach Łużyckich. Proszę Państwa, w hitlerowskich Niemczech Polak według takich standardów dotyczących formatów dotyczących historii II wojny światowej nie mógł być nikim, a na pewno nie kierownikiem poczty, <laughs> jak działała cenzura listów. No przecież to jest w ogóle jakiś absurd. Proszę Państwa, więc ta książka jest pełna tajemnic i postacie, które się z tej książki wyłaniają, ciągną za sobą jakieś niesamowite zupełnie historie. No, nie wierzymy w to, że ojciec Huberta Jury był kierownikiem poczty w Lipinkach Łużyckich i że był Polakiem. Albo nie był Polakiem, albo nie był kierownikiem poczty. Innej możliwości według mnie nie ma. Proszę Państwa, zachowanie tego pana, który według Wikipedii i według tej książki najpierw należał do Armii Krajowej i prowadził działania na południowy wschód od Warszawy, to znaczy gdzie, nikt dokładnie tego nie wskazał, jakie działania, tak, w ramach Armii Krajowej, a potem nagle zgłosił się do Narodowych Sił Zbrojnych w województwie świętokrzyskim i został zweryfikowany negatywnie. Musimy sobie zdać sprawę, że weryfikacja osób takich jak, no, osób zgłaszających się do organizacji konspiracyjnych była czysto umowna, dlatego że no, nie można było w żaden sposób sprawdzić, kim ten pan jest. To nie jest dzisiejszy moment, dzisiaj, tak, kiedy można kogoś prześwietlić na rozmaite sposoby i znaleźć w jego życiorysie wszystko, co tam się chce. W tamtych czasach ludzie ukrywający się przed okupantem w lesie nie mieli takich możliwości, więc mogli co najwyżej psychologizować i zastanawiać się, czy on mówi prawdę, czy on nie mówi prawdy. Więc weryfikacja była dwukrotna. Za pierwszym razem pan, który podawał się za Jerzego Toma, nie został pozytywnie zweryfikowany, ale za drugim razem, w 1944 roku, późnym latem, już tak. Coś się zmieniło, ale nie wiemy dokładnie co. Proszę Państwa, opowieść o tym jest wstrząsająca, bo wskazuje na bezradność całkowitą organizacji takich jak Narodowe Siły Zbrojne wobec takich prowokatorów, dlatego że on miał oczywiście coś do zaoferowania, tak? Miał do zaoferowania informacje, miał do zaoferowania jakieś lokale. Potem się okazało, że on w tych lokalach przesłuchuje ludzi z użyciem tortur. I ludzie ci znikają potem. Nikt nie podaje, kto zniknął. Nie ma żadnych nazwisk. Mamy jedną aferalną historię, kiedy on zwabił dwóch oficerów w stopniu majora do jednego ze swoich lokali, a następnie wpadli tam Niemcy i tych oficerów zamordowali.
Narodowych Sił Zbrojnych. Po czym po takim wyczynie komuniści oskarżają Narodowe Siły Zbrojne o współpracę z Niemcami <laughs> ze względu na tego pana, który urządził tę prowokację. No więc to jest, proszę Państwa, więcej niż skomplikowana afera. I jeżeli my, mając świadomość tego, że nasza historia jest bardzo złożona i nigdy nie będzie prostsza, nie zajmujemy się rozbrajaniem takich min, no to nie miejmy potem pretensji, że przeżywamy kolejne katastrofy. Lepiej zabrać się za takie rzeczy już teraz, zamiast zajmować się głupkowatą kokieterią młodych ludzi wchodzących w życie, którzy nie mają pojęcia o niczym i łapią się na wszystkie głupstwa, na każde plewy, jakie się przed nimi wysypie, po prostu ręką jakiegoś cwaniaka i spryciarza. Proszę Państwa, no, ustalenia dotyczące Huberta Jury alias Jerzego Toma są takie, że no, komuniści wiedzą swoje. O wiele słabszy i mniej mający do dyspozycji narzędzi komunikacji obóz narodowy <laughs> no, nie potrafi się temu skutecznie przeciwstawić. Jedyna książka o Brygadzie Świętokrzyskiej, której najbardziej Jerzy Tom zaszkodził, została napisana przez panią Cherezińską, no więc o czym tu gadać. I co? I my nie mamy żadnej formuły, żadnego formatu, żadnej narracji, która by tę sprawę próbowała w jakiś sposób wyjaśnić albo naświetlić tak, żeby odebrać argumenty stronie przeciwnej. To po co się w ogóle szkoli historyków? Po jaką cholerę oni chodzą 5 lat na studia, jak oni niczego nie rozumieją? No to jest moim zdaniem poważne bardzo zagadnienie. Proszę Państwa, jak ciężki i brzemienny w skutkach był ten epizod w historii Narodowych Sił Zbrojnych, nie świadczy to, że Jerzy Tom po zakończeniu II wojny światowej, alias Hubert Jura, zajmował się szkoleniem radiotelegraficznym żołnierzy Brygady Świętokrzyskiej znajdujących się w Czechach. Potem został, jak pisze Wikipedia, przejęty przez Brytyjczyków, którzy go zrobili szefem komórki wywiadowczej w Pilźnie. Ta komórka była zakonspirowana jako punkt Międzynarodowego Czerwonego Krzyża. No ale wszyscy wiedzieli, o co chodzi. A następnie pan ten wyjechał do Brazylii, ponieważ poznał jakąś sympatyczną panią z pieniędzmi z tej Brazylii i tam się w tej Brazylii osiedlił. Czy on rzeczywiście kogoś poznał, czy został wysłany tam przez Brytyjczyków? Dlaczego nie przyjęli go Amerykanie? Dlaczego nie wylądował w USA, jak wielu żołnierzy antykomunistycznej partyzantki? No tego nie wiemy, tak? Ponoć się rozwiódł z tą swoją żoną brazylijską i pracował w Paragwaju jako leśnik.
A polska esbecja prowadziła przeciwko niemu śledztwo, które zostało zamknięte w 1972 roku, bo po 1971 roku ustały wszelkie z nim kontakty, a więc prawdopodobnie zmarł. Ale do czego dążymy, do czego zmierzamy? Do tego, proszę Państwa, że jego obecność na kontynencie południowoamerykańskim służyła do szkalowania rozmaitych polonijnych organizacji, w tym pana Kobylańskiego, i przypisywania im rozmaitych niepięknych związków po prostu z okupantem hitlerowskim. No więc jest to sprawa, jak widzimy, rozwojowa dla historyków, którzy powinni przynajmniej się tym zająć i powinni to zrobić za pomocą narzędzi, które tego tematu nie spłaszczą, nie zdewastują i nie uczynią z niego jakiegoś wodewilu, tak? O miłości agenta Gestapo i brazylijskiej plantatorki kawy. O co łatwo, jak wiemy. Proszę Państwa, złożoność tej sytuacji, no niestety ja sobie zdaję sprawę, że ona przerasta współczesne umysły, bo każdy by chciał napisać coś fajnego i jeszcze dostać za to oklaski, a za takie rzeczy raczej się oklasków nie dostanie, a człowieka spotka ostracyzm i zapomnienie, tak? Bo no, rozmaite trupy w szafach są poukrywane i nawet jak z nich wypadną, to wszyscy udają, że tego nie widzą. Proszę Państwa, więc ja bardzo polecam Państwu tę książkę i polecam Państwu skonfrontowanie postaci, które w tej książce występują, z opisami tych samych postaci, które są w internecie. Ciekawe rzeczy wychodzą, ciekawe rzeczy wychodzą i można w zasadzie może jakiś nawet tom opowiadań napisać. Taka mi myśl przyszła w tym momencie do głowy na ten temat. Epizody, epizody, epizody z życia i walki partyzantów Narodowych Sił Zbrojnych. No ciekawe, może ktoś się za to weźmie. Proszę Państwa, zeszyty do historii Narodowych Sił Zbrojnych polecam serdecznie. Na dziś to wszystko. Dziękuję bardzo. Do widzenia, do usłyszenia.